Rachunek powierniczy mieszkaniowy to jest taka instytucja, która no, dla deweloperów jest mało fajna. Nabywca no, powinien wpłacać te, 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 te środki nie bezpośrednio na rachunek przedsiębiorcy czy tego dewelopera, tylko właśnie na ten rachunek powierniczy. I są dwa rodzaje tego rachunku. Jest rachunek zamknięty albo rachunek otwarty. Rachunek, rachunek zamknięty to jest taki, że de facto ten deweloper musi budować tę inwestycję za własne, a później jak wybuduje, przenosi własność tych lokali czy domów jednorodzinnych i dopiero wtedy te środki zostają z rachunku zamkniętego zwolnione na podstawie wypisu aktu notarialnego, że już nabywca mm, nabył własność. Natomiast rachunek otwarty, no, tym się różni od tego zamkniętego, że e, deweloper otrzymuje środki z tego, z tego rachunku sukcesywnie, czyli wybudował parter, dostaje część, którą tam nabywca wpłacił i za te pieniądze buduje pierwsze piętro, a nabywca wtedy wpłaca kolejną, kolejną transzę, czyli jest trochę lepszy ten rachunek otwarty, bo, bo no nie trochę, mocno lepszy, bo deweloper otrzymuje, otrzymuje je sukcesywnie, ale bank, a w zasadzie przedstawiciel banku, który, który ma uprawnienia budowlane, no sprawdza, czy deweloper rzeczywiście faktycznie buduje, czy następuje przyrost. I jeżeli nie ma tego przyrostu, to nawet z tego otwartego rachunku te środki nie zostaną mu wypłacone.